W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie. Mękę swoją świat odkupić racz. Jezu Chryste, jesteś naszym Panem i Bogiem. Ukochałeś nas całym sercem. Oddałeś swoje życie za nas. Teraz pragniemy iść z Tobą na Kalwarię, nieść krzyż na miarę naszych sił, pokutować za nasze grzechy, wynagradzać Ci za naszą niewierność i za niewierność innych. Pragniemy w dźwiganiu krzyża z Tobą wyprosić łaski nawrócenia dla tych, którzy się oddalili od Ciebie i trwają w grzechu, nie mają sił do Ciebie wrócić. Pragniemy szczególnie pokutować i modlić się o nawrócenie tych, którzy wywołują wojny, zło, nienawiść. Pragniemy, Jezu, łączyć się z Tobą, ofiarować tą drogę krzyżową za Ukrainę, za tych, którzy cierpią, walczą, oddają swoje życie za wolność. Prosimy Cię, Jezu, przyjdź im z pomocą, pomóż im dźwigać ten krzyż wojny. Daj im siłę, daj im moc. Jezu, pragniemy duszom w czyśćcu cierpiącym wybłagać łaskę wybawienia. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja pierwsza. Jezu, jesteś na śmierć skazany. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie. Ja nie znajduję w nim żadnej winy. Jezu, wydano Cię na niesprawiedliwy wyrok. Stwierdzono brak winy, a skazano na śmierć. Żyję wśród ludzi, patrzę na ich czyny, osądzam ich postępowanie. Może również wydaję niesprawiedliwy wyrok i wyrządzam ludziom krzywdę. O Jezu, najsprawiedliwszy sędzio, który powiedziałeś sam o sobie, ja jestem prawdą. Naucz mnie mówić prawdę i trwać w prawdzie. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja druga. Jezu, bierzesz krzyż na swoje ramiona. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Kto chce iść za mną, niech weźmie krzyż swój, niech mnie naśladuje. Jezu, przyjmujesz w pokorze i cichości serca znak hańby i poniżenia, wstrętu i szyderstwa, znak niewoli, a na nim bierzesz nasze grzechy i na ramionach niesiesz krzyż na miejsce ofiary. Życie ludzkie nie może być pozbawione krzyża. Jeżeli chcemy być Chrystusowymi ludźmi, musimy krzyż wziąć na swoje ramiona i naznaczyć nim nasze życie. Jak przyjmuję krzyż mojego codziennego krzyża, mojego życia, codzienny trud, pracę, cierpienia? Może zamiast ufności i zawierzenia narzekam i złorzeczę, albo usuwam krzyż sprzed oczu. A Jezus mówi: jeżeli kto chce pójść za mną, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Jezu, naucz mnie podejmować z radością codzienny krzyż życia, nieść go w pokorze serca, daj mi ducha ofiarnego, daj mi serce mężne. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się. Stacja trzecia. Jezu, po raz pierwszy upadasz pod krzyżem. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie. Oto ten przeznaczony jest na upadek i powstanie wielu. Zmęczenie, trudna droga, ciężar krzyża, cierpienie dały się mocno odczuć Zbawcy, dźwigającemu krzyż. Jezu, zabrakło Ci sił fizycznych, upadasz na ziemię. Czy przyczyną upadku nie była czasem nasza niewierność Chrystusowi? Brak modlitwy, brak służby Bogu, nasze lenistwo. Jezu, rozpal moje serce gorliwością w służeniu Tobie i bliźnim. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja czwarta. Jezus, spotykasz swoją Matkę Najświętszą. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie. Krzyż i mękę swoją świat odkupić. Maryjo, a Twoją duszę miecz przeniknie. Maryja przebywała w Jerozolimie. Dowiedziała się o skazaniu jej syna. Przybiegła na kalwaryjską drogę. Ból rozdarł Twoje serce, Maryjo, kiedy zobaczyłaś Jezusa dźwigającego krzyż. Matka Boża wychodzi również nam na spotkanie, aby nas zabezpieczyć przed złem i grzechem oraz wskazać właściwą drogę. Czy jesteśmy jej wdzięczni za to? Czy trwamy z nią na modlitwie? Czy słuchamy jej wskazaniom? Maryjo, Matko Bolesna, strzeż każdego z nas na drogach ziemskiego życia. Chroń nas w swoim niepokalanym sercu. Prowadź tak, abyśmy nie zmarnowali zbawczych owoców męki Twojego Syna, który się za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja piąta. Szymon Cyrenejczyk pomaga dźwigać Tobie krzyż, Jezu Chryste. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie. I przymusili niejakiego Szymona z Cyreny, aby niósł krzyż jego. Wielu widziało zmęczonego Chrystusa, ale nikt chętniej dobrowolnie nie przyszedł mu z pomocą. Każdy bał się krzyża. Tylko przymuszony Szymon z Cyreny wziął krzyż na ramiona. Z jaką wdzięcznością spojrzał Jezus na Szymona, a serce przymuszonego napełniło się radością. Wokół mnie tylu ludzi potrzebujących pomocy. Czekają na nią i proszą o nią. Czy chętnie służę drugim w dźwiganiu ich krzyża? O Jezu, dźwigający krzyż na Kalwarię, sprawa, byśmy chętnie swoich sił użyczali drugim w trudzie ich życia. Jezu, pomóż tym, którzy cierpią na Ukrainie, dźwigają krzyż wojny, niepokoju, agresji. Jezu, daj im siły, daj im moc, daj im swego ducha. Przyjdź im z pomocą.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, się nad nami. Stacja szósta. Weronika ociera twarz Jezusowi. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie. Odwagi, nie bójcie się, ja jestem. Przedarła się przez tłum ludzi, nie zważając na żołnierzy prowadzących Chrystusa. Otwarła twarz Jezusowi chustą z jego głowy, z chustą zdjętą z głowy. Z obliczem zbawczy zabrała chustę z sobą w dalsze życie. Nazwano ją Weronika. Tak naprawdę, Jezu, odbiłeś swoją twarz w jej sercu i Twoją twarz ona już nosiła całe swoje życie. Twoja ta twarz była dla niej drogą do Królestwa Niebieskiego. Potrzeba nam w życiu wiele odwagi, w wyznawaniu wiary, świadectwie świętości na co dzień, w darowaniu krzywdy i przebaczeniu przykrości, służeniu drugim, przeciwstawianiu się grzechowi. Tylko odważni odnoszą zwycięstwo. Czy mam odwagę Weroniki? Czy proszę o nią? O Jezu, daj mi odwagę i siłę w przyznawaniu się do Ciebie w każdej chwili życia. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, się nad nami. Stacja siódma. Jezu, po raz drugi upadasz pod krzyżem. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie. Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci kamień. Jezu, znowu zabrakło Ci sił. Upadasz ponownie pod krzyżem. Nikt Ci teraz nie pomaga. Chociaż zostałeś sam, nikogo nie oskarżasz. Dobrowolnie przyjmujesz ludzkie grzechy na siebie. Jakże często szukamy winny u drugich, a pragniemy usprawiedliwiać siebie. Nasza pycha i przewrotność ułatwia nam dostrzec źdźbło wokół drugiego człowieka, a zasłania nam belkę we własnym. A przecież nikt z nas nie jest bez winy i grzechu. Jezu, upadający pod krzyżem, naucz mnie pokory i obudź szczery żar w sercu za popełnione grzechy.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, nad nami. Stacja ósma. Jezu, pocieszasz płaczące niewiasty. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie. Nie płaczcie nade mną, płaczcie nad sobą i nad waszymi dziećmi. Jezu, niewiasty szły za Tobą. Może były wśród nich te, które doznały Twojej łaski i dobroci. Błogosławiłeś ich dzieci, karmiłeś rozmnożonym chlebem, uzdrawiałeś chorych. Chciały Cię pocieszyć i okazać Ci współczucie. Nie zatroszczyły się jednak o nawrócenie swoich bliskich. Nie użalajmy się nad cierpiącym Zbawicielem, ale nawracajmy się z naszych grzechów. Starajmy się i pomagajmy w nawróceniu się naszych bliskich. O Jezu, pełen miłosierdzia i łaskawości, pomóż nam zmieniać postępowanie na lepsze i ciągle je udoskonalać. Pomóż nam iść za Tobą w miłości, pokoju, łagodności, cierpliwości. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja dziewiąta. Jezu, po raz trzeci upadasz pod krzyżem. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie. Lecz kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Trzeci upadek najbardziej był bolesny. Odnowiły się rany, wzmogło się cierpienie, opadły siły. Ale ani na moment nie zrodziła się w Tobie, Jezu, rezygnacja z dalszej drogi. Wstałeś i poszedłeś z krzyżem na szczyt Kalwarii. Tak bardzo pragnąłeś oddać swoje życie za mnie. Ileż to razy w życiu upadamy, wracamy do grzechów, ogarnia nas w tym zniechęcenie, opadają nam ręce. Przed nami zawsze Chrystus powstający po trzecim upadku. Za nim trzeba iść, powstając rozpoczynać jeszcze raz od nowa. O Jezu, daj siłę, abym nie trwał w grzechu, nie zniechęcał się trudnościami, przeciwnościami, ale zawsze wracał do Ciebie, jak dziecko wraca do ojca czy do matki.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, się nad nami. Stacja 10. Jezu, jesteś szat obnażony. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie. Każdy, kto nie wyrzeka się wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem. Na kalwaryjskim wzgórzu zdarto szaty z Ciebie, Jezu. Odarto Cię ze czci dobrego imienia, sił, a teraz odebrano Ci nawet szaty. Uczyniono Cię bezbronnym. Jeszcze raz wystawiono Cię na publiczne pośmiewisko. Nasza więź z Bogiem jest tym mocniejsza i głębsza, im bardziej odrywamy się od tego, co ziemskie i doczesne. A nam tak trudno zrezygnować z tego, co posiadamy. Może nieraz więcej związani jesteśmy z dobrami tego świata niż z Bogiem. A tymczasem jedna jest droga: zostawić wszystko i naśladować Jezusa Chrystusa. Czy jestem gotowy dla Jezusa zrezygnować z telewizji, z internetu, może moich jakichś przyjemności? O Jezu, z szat odarty, naucz mnie rezygnować z dóbr doczesnych, a odebrać Ciebie, obierać Ciebie jako najwyższe dobro. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 11. Jezu, jesteś do krzyża przybity. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie. Gdy przyszli na miejsce zwane Golgotą, ukrzyżowali Go. Jezu, podajesz im ręce i nogi, pełen pokory i miłości. Pozwalasz przybijać się do krzyża. To wszystko czynisz dla tego, dla którego umiłowałeś, dla człowieka, dla mnie. Tylko ten prawdziwie miłuje Boga, kto złączy z Nim swoje życie. Mimo przeszkód, pokus, trudności, nie szuka siebie, ale ze wszystkich sił wypełnia wolę Ojca Niebieskiego. O Jezu, przybity do krzyża, pomóż, abym wypełniał nie swoją, lecz wolę Ojca mojego, który jest w niebie.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 12. Jezus umiera na krzyżu. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie przez krzyż i mękę swoją. Pozostajmy chwilę w milczeniu, adorując Jezusa na krzyżu. Boże mój Boże, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Ojcze, w ręce Twoje powierzam ducha mojego. I wykonało się. Pomiędzy niebem a ziemią stanął krzyż, a na nim zawisło zbawienie świata. Jezu, rozpostartymi ramionami ogarniasz cały świat, otwierając ludziom źródło łaski i bramy zbawienia. Tyle w moim życiu możliwości zjednoczenia się z Bogiem, tyle łaski mam przeznaczonej, ofiarowanej przez Ojca. Czy staram się ją przyjąć? Czy Chrystusowa śmierć na krzyżu otwarła moje serce i moje człowieczeństwo dla miłosierdzia Ojca Niebieskiego? O Jezu, naucz mnie miłować wszystkich ludzi, przebaczać bliźnim, naucz mnie czerpać miłość z otwartego serca Jezusa na krzyżu. Naucz mnie kochać, tak jak Jezus kochał, wypełniając wolę Ojca Niebieskiego. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste. No, no. Stacja 13. Jezu, jesteś zdjęty z krzyża i oddany swojej Matce Maryi. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie. O wy wszyscy, którzy idziecie drogą, obaczcie i przypatrzcie się, czy jest boleść jako boleść moja. Maryjo, po raz ostatni wzięłaś go w swoje ręce. Tym razem martwe ciało Twojego Syna. I znowu miecz boleści przeszył Twoje matczyne serce, kiedy zobaczyłaś, jak bardzo to ciało było zniszczone, zdeformowane, jak głębokie, ogromne były te rany.
Szczęśliwi jesteśmy na rękach Matki, przy jej sercu, bezpieczni, gdy ona nas prowadzi. Ale szczęśliwi będziemy wówczas, gdy w godzinie śmierci przyjdzie Matka Jezusa. Przyjdzie po nas i poprowadzi nas przed majestat swojego Syna. Oto ten, oto ta, która ukochała Ciebie, Jezu, przyjęła Twoją miłość. Bolejąca Matko, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie naszej śmierci. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Stacja 14. Jezu, jesteś złożony do grobu. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie. Syn Człowieczy będzie wydany na ubiczowanie, ukrzyżowanie, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Ciało Twoje, Jezu, zdjęte z krzyża, owinięto w płótno i położono w grobie. Grób zamknięto, opieczętowano, straż strzegła jego nienaruszalności. Przy tym grobie zbyteczne były pieczęcie, ostrożność i straż. Ten grób pozostanie pusty, złożono w nim bowiem źródło życia, a tego nie da się zamknąć. Nieustannie musi się dokonywać nasze zmartwychwstanie z grzechu i słabości do życia z Bogiem. Nie może się zamknąć nasze serce, ale otwarte musi być dla Jezusa. Jezu, daj, abym powstawał zawsze z grzechu do życia z Tobą, a kiedyś zmartwychwstał do wiecznego życia w Twoim Królestwie. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, Ty widzisz, krzyża się nie lękam, Panie, Ty widzisz, krzyża się nie wstydzę. Krzyż Twój całuję i pod krzyżem klękam, bo na tym krzyżu Boga mego widzę. Przyjmij, Jezu, nasz udział w Twojej krzyżowej drodze, okaż nam grzesznym miłosierdzie swoje. Przyjmij, Panie, tą drogę krzyżową, Prosimy Cię, przyjdź z pomocą tym, którzy cierpią na Ukrainie. Przyjdź z pomocą wszystkim cierpiącym, zniewolonym przez nałogi złego ducha. Pomóż im powstać z niewoli do nowego życia. Wyzwól ich z niewoli grzechu, zła. Tych, którzy sieją wojny, nienawiść. Prosimy Cię o nawrócenie Rosji za tych, którzy rządzą Rosją. Prosimy Cię, Panie, przyjdź z pomocą. Jezu, dodaj sił tym, którzy walczą i cierpią. Odnów ich siły. Prosimy Cię, Panie, niech dobro zwycięży, niech miłość i pokój zwycięży na całym świecie. Kochani, aby otrzymać odpust zupełny za udział w drodze krzyżowej, ofiarujmy za intencjach Ojca Świętego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami. Błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.